Czy to możliwe, że naukowcy, zupełnie nieświadomie, otworzyli bramy do innych wymiarów? Czy niektóre eksperymenty przekroczyły granice znanej fizyki i coś przeszło na naszą stronę? Dziś pokażę Ci 10 wstrząsających przypadków, w których nauka zetknęła się z czymś, czego nie da się wytłumaczyć. Eksperymenty, które zmieniły wszystko, nagrania, które zniknęły z sieci i świadkowie, którzy twierdzą, że świat po tym nie był już taki sam. Ale ostrzegam, im dalej w to wejdziesz, tym dziwniej się robi. Gotowy? To zaczynamy. 1. CERN i eksperyment, który wymknął się spod kontroli w 2016 roku. Nieopodal Genewy, w ośrodku CERN, naukowcy przeprowadzali testy zderzacza hadronów. Jednym z celów było odtworzenie warunków tuż po Wielkim Wybuchu. Ale wtedy coś się stało. Według nieoficjalnych raportów w jednej z podziemnych hal na moment pojawiło się intensywne światło, którego nie da się wyjaśnić fizycznie. Kamery monitoringowe zawiesiły się. Pracownicy zaczęli zgłaszać dezorientację, halucynacje, uczucie bycia obserwowanym. Niektóre źródła sugerują, że eksperyment na krótki moment otworzył szczelinę w przestrzeni, a kilka dni później, niedaleko CERN, odkryto dziwnie zdeformowane zwierzęta i geometryczne wypalenia w ziemi. Czy naprawdę coś przeszło przez ten portal? 2. Projekt Montauk, tajny program USA. Oficjalnie nie istnieje. Nieoficjalnie? To najbardziej przerażający projekt militarno-naukowy, jaki kiedykolwiek powstał. Na początku lat 80. w bazie Montauk na Long Island prowadzono badania nad kontrolą umysłu i manipulacją czasoprzestrzenią. Według byłych pracowników przeprowadzono eksperyment, w którym otwarto sztuczny portal. Mieli wysyłać ludzi w inne czasy i miejsca, ale coś wróciło, nie człowiek, coś innego. Jeden ze świadków opowiadał o dziwnej istocie z czystej energii, która pojawiła się i zniknęła, zostawiając za sobą spustoszenie. Czy to dlatego projekt został nagle zamknięty? 3. Skinwalker Ranch, miejsce, gdzie portale są codziennością. To nie fikcja. To miejsce istnieje naprawdę, w Utah, USA. I od lat 90. przyciąga wojsko, naukowców, ale i badaczy zjawisk paranormalnych. Dlaczego? Świadkowie donoszą o niewidzialnych istotach, które atakują zwierzęta, kulach energii, które przecinają niebo i co najdziwniejsze, lewitujących portalach, z których wyłaniają się obiekty. Wielu twierdzi, że ten teren to naturalna szczelina między wymiarami, a wojsko dobrze o tym wie. Co tam naprawdę ukrywają? Czwarty. Eksperyment Filadelfia, teleportacja czy zerwanie z rzeczywistością. Rok 1943.
Amerykański niszczyciel USS Eldridge miał zostać ukryty za pomocą pola elektromagnetycznego. Ale efekt zaskoczył wszystkich. Według świadków statek zniknął z radaru i z oczu. Pojawił się 600 kilometrów dalej, a kiedy wrócił, niektórzy marynarze byli dosłownie wtopieni w pokład. Inni oszaleli. Mówili o dziwnym miejscu bez czasu i dźwięku. Czy otwarto portal? A może teleportacja wymaga przejścia przez inny wymiar? 5. Teoria dymensjonalnych anomalii z Syberii. W głębi Syberii odkryto jaskinię, w której zegary przestają działać, a sprzęt elektroniczny szaleje. Miejscowi szamani od setek lat twierdzą, że to miejsce, gdzie duchy przychodzą z innych światów. Naukowcy z Rosji, którzy próbowali zbadać teren, zgłosili dezorientację czasową, halucynacje oraz zniknięcie jednego członka zespołu. Czy to miejsce to naturalny portal między wymiarami? 6. Eksperymenty z LSD i stanami mistycznymi. Nie wszystkie portale muszą być fizyczne. Niektóre mogą otwierać się wewnątrz umysłu. W latach 60. i 70. prowadzone były badania nad LSD, DMT i innymi psychodelikami. Wielu uczestników twierdziło, że widzą istoty z innych wymiarów. Zawsze te same, niezależnie od kultury. Machiniczne elfy, byty z czystego światła. Niektóre próbowały przekazać wiadomość. Naukowcy nie wiedzą do dziś, czy to halucynacje. Czy może ludzki mózg staje się wtedy odbiornikiem innych rzeczywistości? 7. Brama w Wielkim Zimbabwe, starożytna technologia. W ruinach Wielkiego Zimbabwe znajduje się struktura, która nie pasuje do niczego z epoki. Lokalni twierdzą, że to brama duchów. Według legend ludzie wchodzili tam i nie wracali, albo wracali z dziwnymi opowieściami o świecie ze światła i cienia. Nowoczesne pomiary wykazały pulsującą energię elektromagnetyczną, która nie ma źródła. Czy to starożytny portal? A jeśli tak, kto go zbudował? 8. The Gateway Experience. Projekt CIA. Wyciekłe dokumenty CIA potwierdzają. Badano możliwość opuszczania ciała i podróży poza czasem i przestrzenią. W programie Gateway Experience wykorzystywano dźwięki i medytację do synchronizacji półkul mózgowych. Efekt? Uczestnicy zgłaszali podróże do innych rzeczywistości, kontakt z bytami bezcielesnymi, a nawet obserwowanie przyszłości. CIA uznało projekt za obiecujący. Ale potem, jak zwykle, wszystko utajniono. 9. Incydent w Norwegii. Pamiętasz spiralę nad Norwegią?
W 2009 roku nad Skandynawią pojawiło się ogromne spiralne zjawisko na niebie, które wyglądało jak otwierający się portal. Oficjalnie to awaria rakiety, ale wielu naukowców wskazuje, że to niemożliwe. Ruch spiralny był zbyt idealny i trwał zbyt długo, a zaraz po zjawisku świadkowie mówili o zaburzeniach czasu, dziwnych snach i zmianie zachowania zwierząt. Co naprawdę otwarto na niebie? LHC 2022 roku. Eksperyment, o którym nikt nie mówi. Mało kto wie, że w 2022 roku CERN osiągnął rekordową energię zderzeń. A dzień po tym w sieci pojawiło się krótkie wideo pokazujące coś przypominającego wirującą czarną dziurę nad Genewą. Zniknęło w ciągu godzin, ale internauci, którzy zdążyli to zobaczyć, mówili, to było coś nienaturalnego, jakby dziura w niebie, zrobiło się dziwnie cicho. Czy to był przypadek, a może otwarto coś, czego już nie da się zamknąć? Podsumowanie. To były tylko niektóre z historii. Nauka ma ogromną moc. Ale czy jesteśmy gotowi na to, co może się wydarzyć, gdy otworzymy drzwi, których nie rozumiemy? Bo może coś po drugiej stronie już czeka. Jeśli dotrwałeś do końca, jesteś jednym z nielicznych, którzy szukają prawdy. Zostaw komentarz, która historia poruszyła cię najbardziej. I koniecznie zasubskrybuj, bo kolejne tajemnice są już gotowe, by ujrzeć światło dzienne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Odkrywcy Wiedzy.